Nie, zorganizowaną grupę o charakterze przestępczym założyłem w podstawówce.
<laughs> Co wtedy robiłeś?
No poważnie ci mówię. No to jest ogólnie coś, do czego tak próbuję jeszcze podejść do tego tematu, żeby to opowiedzieć tak na scenie, no ale tak w dużym skrócie było tak, że to jest jeden do jednego ci opowiadam, że jak byłem w szkole podstawowej, no to nas tam było, ja jestem z bardzo małej szkoły, z bardzo małej miejscowości, więc nas tam w szkole było tam, nie wiem, z 30 dzieci, w całej szkole 30 osób.
Mhm. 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 Mhm.
No i ja z moim <coughs> kolegą z klasy, znaczy ja właściwie, wpadłem, nie wiem co ja tam, coś, nie wiem, może w telewizji obejrzałem. Wpadłem na pomysł, że ja mafię założę. No i założyłem. I moja mafia polegała na tym, że mieliśmy dwa źródła dochodu. Przysięgam ci. I było tak, że zbieraliśmy haracze.
Mhm.
Na przykład tam, bo wzięliśmy chłopaków ze starszych klas i oni zbierali dla nas haracz, takie wiesz, w stylu po 2 grosze, nie? No ale jak masz tam 7 lat czy 6 lat, no to jest kupa pieniędzy.
Mhm.
No i jeszcze były składki członkowskie, bo ludzie chcieli należeć do mojej mafii. No tych składek członkowskich mogło być najwyżej, no tam powiedzmy z 15, żeby została przynajmniej piątka dzieci, z których możemy haracze ściągać.
Mhm.
No i ogólnie było tak, że moja mama jak się o tym dowiedziała, bo był w ogóle cały apel w szkole z tego powodu związany, że ja mafię założyłem. No i mama jak się dowiedziała, to był jedyny raz, że po dupie dostałem. Tak właściwie to po plecach, bo jak mnie mama, pamiętam do tej pory, jak mnie tak za rękę trzymała, to tak wiesz, ja tak uciekałem, tak bardziej w plecy trafiała. Ale tak, no dostałem za to, że jestem mafiozą wiejskim.